Tyle zarabia Rafał Trzaskowski. O wysokości wynagrodzenia prezydenta Warszawy decydują radni na podstawie uchwały. Tak się składa, że zajęli się oni tym tematem podczas ostatniej sesji, która miała miejsce w miniony czwartek. Zgodnie z uchwałą prezydent stolicy będzie zarabiał z tytułu pełnienia obowiązków około osiemnastu tysięcy dwustu dziewięćdziesięciu trzech złotych brutto miesięcznie wraz z dodatkami. Jak się jednak okazuje, jest to ta sama kwota jak w poprzedniej kadencji. Wynagrodzenie Trzaskowskiego utrzymuje się na minimalnym poziomie wynagrodzenia przewidzianego dla prezydenta stolicy, czyli osiemdziesiąt procent maksymalnego wynagrodzenia określonego w ustawie o pracownikach samorządowych na tym stanowisku. Miesięczne wynagrodzenia samorządowców, czyli wójtów, burmistrzów oraz prezydentów miast, są ustalone w oparciu o zapisy ustawy budżetowej, a także innych rozporządzeń i ustaw. Przepisy te regulują również górny, czyli maksymalny limit wypłat. Czy uważasz, że około osiemnastu tysięcy złotych brutto miesięcznie to dużo czy mało za pełnienie funkcji prezydenta największego miasta w Polsce? I nie zapomnij mnie obserwować, aby nie przegapić innych ciekawostek ze świata finansów i nie tylko.